Szanowni Państwo, w imieniu fundatorów, pani Bogusławy i Bogusława Choczyńskich, bardzo proszę o pokazanie się nam wszystkim. Pracowników, uczniów, rodziców i swoim własnym, serdecznie Państwa witam na uroczystości otwarcia hali sportowej, której będzie nadane imię Jana Koniora.
Drodzy Państwo, Człowiek ma serce. Serce ma do tego, żeby biło, ale ma serce również po to, żeby cząstkę swojego życia, cząstkę tego, co się posiada, można było przekazać drugiemu człowiekowi. I tą cząstkę tego serca w postaci tej hali sportowej, w postaci różnego wsparcia, którego Państwo Choczyńscy udzielają, dzisiaj oddają Wam mieszkańcy Moszczanicy, mieszkańcy Rędziny, mieszkańcy miasta Żywca. Oddają Wam po to, byście mogli tutaj rozwijać się, by dzieci z Moszczanicy, z Rędziny, również inni korzystający sportowcy w tej hali, mogli się rozwijać, mogli czynić postępy w sporcie. Również dzisiaj obecna jest tutaj małżonka pana Koniora, obecne są jego córki. Szkoda, że nie dożył tego czasu. Ten skromny człowiek i niech zawsze to, co tutaj zrobił w tej szkole i to, co zrobili później po nim wszyscy inne osoby, bo przecież i pracowała tu pani dyrektor Augustyn, i pracowała pani Jolanta <clears throat> Saneta, i obecnie pracuje pani dyrektor Małgorzata Kubera, niezwykle aktywna, niezwykle ochocza do działania, potrafiąca zmobilizować do tego działania. Niech to, co oni tutaj zrobili dla tej społeczności, dla tego miejsca, dla Moszczanicy, dla Rędziny, niech wszyscy po wszystkie czasy pamiętają.
Akt nadania zasłużonego dla miasta Żywca, dla państwa Bogusławy i Bogusława Choczyńskich, mówiąc z całego serca. Dziękuję.
Jestem ogromnie wzruszona i bardzo Państwu dziękuję, że przyszliście na tą uroczystość w takiej ilości tutaj w naszej hali i że możemy dzisiaj się cieszyć i celebrować otwarcie hali imieniem Jana Koniora. Wybaczcie mi wzruszenie, ale łezka kręci się w oku, gdyż 40 lat temu pan Jan Konior przybył tutaj do Moszczanicy wraz z rodziną i w 1974 roku zamieszkał w służbowym mieszkaniu na terenie szkoły i rozpoczął swoją działalność i karierę jako nauczyciel, wychowawca, trener i dyrektor szkoły w Żywcu w Moszczanicy. Ja miałam wtedy 10 lat i muszę Państwu powiedzieć, nie ma spotkań przypadkowych. To spotkanie ze świetnym, wspaniałym człowiekiem, wspaniałym trenerem zrobiło wielką rewolucję w moim życiu i w życiu moich koleżanek i kolegów. Ale żeby to docenić, upłynęło kilkadziesiąt lat, żeby to sobie uświadomić i docenić. Żeby być człowiekiem szczęśliwym, trzeba umieć dawać siebie innym, umieć dzielić się z tym, co jest w nas najlepsze. Jestem ogromnie wzruszona. Nie wiem, co powiedzieć. Chciałam oddać te klucze hali sportowej imieniem Jana Koniora w podziękowaniu za serce, które otrzymaliśmy od pani męża Jana Koniora. Otrzymaliśmy coś, czego się nie da przeliczyć na żadne pieniądze. Jest to dar serca za serce. Otrzymaliśmy od pana Koniora to coś, czego nam nikt w życiu nie odbierze i dziękujemy za to bardzo.
Byliśmy tu z mężem 22 lata, ale myślę, że to jeszcze będzie przy okazji filmu. Teraz przekazuję ten symboliczny klucz od obiektu włodarzom miasta Żywca i pani dyrektor szkoły.
Wczoraj z panem Choczyńskim spisałem z panią Bogusławą akt notarialny, także po prostu już ta hala jest przekazana na rzecz naszego miasta Żywca, a ja ją dalej przekazuję na ręce pani dyrektor, która razem ze swoimi współpracownikami, nauczycielami będzie gospodarować tą halą, tą szkołą i tym terenem.
Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, pobłogosław tę nową halę sportową. Niech wszyscy, którzy będą tutaj przychodzić, w tych pomieszczeniach zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia do życia. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Śmiałość. Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Już dzisiaj raz padł ten cytat, czyli trafiliśmy chyba w dziesiątkę. Jeżeli kolejny raz cytujemy te same słowa, czyli kierowane są do właściwych osób. Bardzo Państwu dziękujemy.
Głęboko wryły się słowa w mojej pamięci to, co dziś pan burmistrz zaprezentował z tego miejsca, tej sali, w tym W miejscu, gdzie moje marzenia jako prezesa stowarzyszenia były zawsze, żeby taki obiekt powstał i on dzisiaj się zrealizował. Wielka to chwila, wielki to dla dzień mojego stowarzyszenia. Wszystkim składam hołd i najlepsze podziękowania i najwspanialsze życzenia. Panie dostojny starosto, jakże cieszę się, że Pan jest wśród nas. Tyle wspaniałych osobistości, tyle zdatnych ludzi. Nie wiem, co powiedzieć, jak się pokłonić Państwu Choczyńskim. Tu jest napisane: dziękujemy Bogusławie i Bogusławowi Choczyńskiemu, fundatorom hali sportowej imieniem Jana Koniora i sal lekcyjnych przy zespole szkolno-przedszkolnym tu w naszej Moszczanicy dnia pańskiego 10 października. Ta tablica będzie zawsze pamięcią Pani Bogusiu i Panie Bogusławie o Was, o tym wielkim sercu, jaki daliście nam wszystkim mieszkańcom, bo stworzyliście coś, czego nikt sobie nawet w zamysłach, w myślach nie wyobrażał.
Ta hala to jest piękny początek do tego, żeby nasza młodzież, która tutaj jest, i do nich szczególnie chciałbym się zwrócić, bo to oni są przyszłością naszego regionu, to oni będą budować społeczeństwo, które może zmieniać opinię o Polsce w oczach całego świata. I myślę, że sport będzie dla nich wspaniałą przygodą. Będzie to możliwość zawarcia wspaniałych przyjaźni, świetnych wyjazdów i będzie to życie na wyższym poziomie, przy wyższej jakości. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Ja wiem, że ta hala będzie dla was miejscem pierwszych sukcesów, pierwszych porażek, ale tymi porażkami wcale nie przejmujcie się, bo one was tylko wzmocnią, przez co później w życiu będziecie sobie dużo lepiej radzić. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo Bogusława i Bogusław Choczyńscy, drodzy przyjaciele sportu. Jest mi niezmiernie miło przekazać wyrazy uznania i podziękowania wyjątkowym ludziom, którzy w tak szlachetny sposób dołożyli swoją cegiełkę do rozwoju infrastruktury sportowej w Żywcu, a jednocześnie swoim gestem umożliwili dzieciom i młodzieży uprawianie sportu w najlepszych możliwych warunkach. Przekażę go na ręce pani Bogusławy i podpisał się pod tym listem minister sportu i turystyki Andrzej Biernat.
Żeby panu Bogusławowi nie było smutno, to przywiozłem także drugi list. On jest krótszy i też tylko akapit przeczytam. Wyrażam przekonanie, że hala sportowa powstała przy zespole szkolno-przedszkolnym imienia Janusza Korczaka w Żywcu to bardzo ważna i potrzebna inwestycja. Dzięki Państwa zaangażowaniu w realizację tego przedsięwzięcia nauczyciele i wychowawcy będą mogli kształtować rozwój fizyczny młodego pokolenia. Podpisał wiceprezes Rady Ministrów, minister gospodarki Janusz Piechociński.